Dobry wieczór, nazywamy się Poluzjanci. Aha. Come on and tell me why you left in the days. You got me falling, baby, and I've been down for days. Come on and tell me something.
Nazwa Poluzjanci była starsza po prostu niż węgiel. I dla nas już nie ma takiego, nie miała takiego nośnika jakiegoś podszytego czymś pejoratywnym, jak dla niektórych ludzi. I po prostu był taki moment, gdzie to zaczął być jakiś straszny problem. I tak z tego względu powiedzieliśmy sobie, słuchajcie, jeżeli to ma być tak, że ktoś po prostu neguje świetną muzykę ze względu na jedną literkę, to w ogóle nie ma sensu się kopać z koniem. No i to jest żaden problem, bo tutaj chodzi o muzykę, nie o nazwy, nie o po prostu jakieś wizerunki i <laughs> nie o kariery <laughs> na pewno. Tylko o przyjemność i o piękne rzeczy. Nieczęsto się zdarza tak świadoma publiczność jak dzisiaj, która reagowała na te momenty, kiedy ewidentnie coś się działo, tak? Kiedy była fajna energia.
Już miałem przeżyć dzień, jak scenariusz tych samych scen. To był znany tlen w tym serialu, co on jest.
Niestety dzisiaj czasy są takie, że nazwijmy to mainstreamowe media, czyli telewizja, radio, te główne takie stacje, naprawdę nie prezentują jakiegoś poziomu takiego, <laughs> który by powodował, że chcielibyśmy się tam znaleźć w tym gronie, bo I oczywiście od razu mówię, ja uważam, że jest potrzebna i taka muzyka, i taka. Nie ma problemu, niech sobie ludzie grają co chcą. Natomiast no jakby to nie jest tak, że tam jest reprezentowana jakaś wielka sztuka i kultura i jakaś jakość. Także my lubimy być takim trochę stworem z lasu, <laughs> ale jakoś widać, że wszyscy o nas słyszeli, no, ci, którzy mieli słyszeć.
Przestrzenią chcę oddychać, bo skoro wciąż się bywa, stąd myśli, co może.
Ostatnio idzie nam coraz lepiej, bo jednak były takie przerwy nawet dziesięcioletnie, a ostatnio to są 2 lata albo rok. I na pewno jest coraz lepiej. A to jest może też wynika z tego, że my nie planujemy. To jest zawsze spontaniczne i myślę, że na tym polega też cały ten zespół, że nic na siłę. Po prostu jeśli jest ten moment właściwy, jest energia, to rejestrujemy to. Myślę, że teraz będziemy się częściej spotykać w tym studiu.
Siedzi tam, jest sam, w gazecie ma twarz, czeka na jak ja. Autobus i wiem, że to jest ta pora. Nie ma psa i szans i kwiatków we śnie. Jechać chcę stąd gdzieś, przystanek to jest.
Oprócz tego, że spotykamy się w tym zespole, każdy z nas jest sesyjnym muzykiem. Komponujemy, produkujemy piosenki innym. Również Marcin Góry na przykład jest świetnym realizatorem i też nagrywa multum rewelacyjnej muzyki. I to jest fajne, bo później każdy przynosi coś swojego do tego zespołu, tak? Coś niepowtarzalnego.
Odbicie świata jest gwiazdozbiory naszych serc. Światła gwiazd, światła gwiazd, lepsza strona wszystkich nas. Zapisany mądry wzór, jakby świat wyglądać mógł. Szuka tam siebie sam i miłości taki mam. Pa, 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 pa. Wiele lat go znam i ciągle jest sam. Widzę go, jak wciąż wpatrzony gdzieś w dal czeka na tym przystanku.